Siemanko, z tej strony Mati, tu was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Trove, a dzisiaj będziemy już kończyć mój nowy dom. W poprzednim odcinku zaczynaliśmy ten dom, więc jeżeli go nie widzieliście, zapraszam, jeżeli nie widzieliście. A tymczasem dzisiaj będziemy kończyć naszą budowlę piękną, ładną. Więc teraz tak bierzemy, pyk, te czarne bloki oczywiście. Teraz tak jakoś, tak za tym jeden, czyli tak. Właśnie tak trzeba. I tak samo z drugim trzeba zrobić chyba. Okej, dobra, teraz git. To będzie trzeba dorobić nasze szkła, bo kurde no, zostało mi tylko trzy szkła. Wydaje mi się, że zużyjemy więcej niż trzy szkła. Może ja sobie od razu dorobię. Teraz trzeba zniszczyć te dwa. Fajnie, podoba mi się. Naprawdę ładnie. Dobra, tu trzeba taki filar robić jakby. Tak o, tu tak o i tu szkło. Proszę. O, i teraz to trzeba połączyć. O, teraz tu trzeba takie o. Ej, naprawdę wygląda to dobrze. Tu zrobimy takie coś. A tu dajemy dwa. Tu trzeba zniszczyć. Nie wiem czemu, ale trzeba. A nie, to zostawmy. To białe musi być. Teraz dajemy to czarne tu. I teraz... O Jezu, pomyliłem się, to nie jest na czarno. To są szkła. Boże. O, nieźle. No i muszę dorobić znowu. Ja, ja, ile ja muszę dorabiać? No ja nie wiem. Dobra, zrobię sobie na zapas. Które oczywiście zabudujemy. Tu trzeba zrobić cały kawałek tym. Pyk. I znowu jeszcze raz. Dobra, tu nam została jakaś powierzchnia. Dobra, tu trzeba dać ściankę. Trzeba zniszczyć. I dać biały. I da, podawać tutaj biały. Teraz po trzy, czyli... Dobra, i teraz trzeba to zrobić tak. O Jezu. Kończy mi się powoli te czarne. Mam tylko pięć ich. Zrobić więcej, tylko nie wiem, czy mi, czy mnie stać. Tu trzeba dać niebieski, okej. I to będą takie schody. Okej, czaję. Tutaj biały. Dobra, z tej strony robimy to samo. I schody. Pyk.
Aha, dobra. Tutaj zrobimy to inaczej. Czyli to trzeba zrobić tak. Siup. O, tak. Tak i tak. Teraz to ładnie wygląda. I tak samo z tamtym. Tu trzeba połączyć te piętra teraz ze sobą. Trzeba tak całą zapełnić. Tu nic nie wystawało. O! Tak o musi być, proszę państwa. A i teraz niszczymy całą tutaj podłogę i zamieniamy ją na niebieską. Tak, dokładnie, na niebieską. Więc teraz macie timelapsa, jak, jak niszczę całą podłogę i zamieniam ją. Takiej podłogi będzie niebieska podłoga. Dobra, teraz niebieska. Dobra, no i mamy podłogę niebieską. Idziemy na górę. O, teraz tutaj białe filary. Teraz tak z każdym. No dobra. To lecimy. O Jezu, pomyliłem się, to nie ma być na równi z dachem, tylko ma być o jeden więcej niż dach. Dobra, teraz jest git. Dobra, i teraz te filary trzeba wszystkie ze sobą połączyć. Oj, oj, oj. Nieźle. No, będę musiał dorobić trochę, bo mało. Patrz. Patrz. No jeden. Te bloki to ledwo co już mi starczą, no. I że tu trzeba połączyć, no dobra. Tu trzeba mieć. To muszę dorobić fest. Jeszcze tutaj trzeba połączyć to. Pyk, tu. No już nie mam więcej. No bez kitu, no nie mam. Nie wiem, czy skończę ten dach. Go zapełnić całego. Patrz, nadal mi nie starczy. Jezu. Dobra. Teraz jak tak jest, to robimy tak. Okej. Teraz ten cały, oto całe, trzeba zamienić na zielone. Po prostu zielone. Teraz czwóreczka. Pyk. Pyk. Pyk.
Dobra, teraz tu takie. Oj. Pyk i dajemy pod pion. Ten, taki o. No i mamy dom skończony, widzowie. Proszę bardzo. Tak on wygląda. Na razie muszę sobie jeszcze dodać tutaj różne rzeczy, ale poza tym dom jest skończony. Więc ja wam dziękuję za, bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No i to by było na tyle. Pa, cześć, nara.